Cześć wszystkim, witam wszystkich serdecznie powitać. Yy, dzisiaj taki lekki unboxing, no bo nie nazwę tego unboxingiem, gdyż yy, to już zostało, że tak powiem, otwarte. Mianowicie, zobaczcie, nabyłem jedną taką fajną rzecz sobie na Allegro. Tak, powiedzmy wprost na Allegro. To jest takie radio, bardzo fajne. Tutaj jest nawet nazwa tego radia. Pokażemy. I od razu mówię, nie robię żadnej reklamy. Natomiast tak, dlaczego robię o tym radyjku filmik? Ponieważ ma kilka takich ciekawych rzeczy, które dla nas, jako preppersów, są dosyć ciekawe. Przynajmniej dla mnie, jako preppersa, są do, do, dosyć ciekawe. Dlatego postanowiłem się podzielić tym zakupem z wami, pokazać wam, jak, jak to w ogóle działa i co mnie jako preppersowi daje. W ogóle radio samo jak radio. Dlaczego ja się zdecydowałem na zakup czegoś takiego? Ano dlatego się zdecydowałem na zakup czegoś takiego, ponieważ uważam, że każda kwestia info, nabywanie informacji w sytuacji kryzysu, zdobywanie informacji w sytuacji kryzysowej będzie również istotne, co chociażby, no nie wiem, zarobienie zapasów czy jakichś innych tutaj kwestii związanych, powiedzmy, no, z przetrwaniem tych czasów kryzysowych. Na przykład zdobycie informacji może nam pozwolić na podjęcie decyzji, czy to o pozostaniu w, w danym miejscu, czy też o ewakuacji, czy też śledzenia yy, po prostu sytuacji w naszym regionie, czy też nawet w całym kraju. Dobrze, trochę się odsuniemy, bo znowu będą krzyki, że źle kadruję, ale musiałem celowo tak zrobić wprost. Włączymy je sobie. Zaraz omówię kilka ciekawości i od razu też mówię, nie chcę tutaj pokazać tego radia, jakie ma bariery, funkcjonalności, co, co ono sobą prezentuje. Ja nie robię tutaj jakiegoś testu tego sprzętu. Ja chcę się skupić na tym, co mnie jako preppersowi konkretnie to radio daje. Tak? No to sobie je włączmy. Aha, nie włączę. Dobra, teraz włączymy.
Natomiast pan swoje plany ma.
Dobrze, jak widać i słychać, radio działa.
Jakie one są? Gdzie będzie można w najbliższym czasie pana zobaczyć?
Bardzo fajnie, że tutaj, bo to radyjko łapie sobie, trochę muszę tak odsunąć się.
O to jeszcze nie dopytałem. Czy ma pan swój kanał YouTube'owy, gdzie można obejrzeć pana sztuczki?
Bardzo fajnie, że, że to radio jest, no, tutaj zakres F M A M, czyli fale długie, fale krótkie.
Kanał YouTube'owego nie mam z tego względu, że to jest totalnie inna dziedzina sztuki.
Bardzo, bardzo dużo tych,
Trzeba dużo umieć, trzeba cały czas nowy content wrzucać i nie ma tu interakcji ludzi, których można to oglądać.
tych audycji radiowych zbiera, fal radiowych, przepraszam, tych programów radiowych całkiem sporo może tutaj ono sobie zebrać, zarówno tych lokalnych, jak i tych, tych takich bardziej komercyjnych, ogólnopolskich.
Więc tak program najczęstsze. Iluzja poprawiana na YouTubie to jest jeszcze inna dziedzina, to jest specyfika właściwie, tak?
Na co chcę zwrócić główną uwagę?
Kolejna iluzjonistycznej.
To radio ma trzy źródła zasilania.
Iluzji głównie są naprawdę tacy starzy iluzjoniści i jeden program robią przez kilkadziesiąt lat.
Pierwsze, no to mamy tutaj kabelek podłączony do sieci, ale mogę ten kabelek sobie, że tak powiem, odciąć i teraz
Ten sam. Tak, więc jeżeli oni by weszli na YouTube'a, by zrobili pięć filmów z tymi numerami, to już więcej by chyba nie zrobić.
postaram się to Wam jak najlepiej pokazać.
Po prostu każdy się skupia na czymś innym.
Nowe czasy, nowe narzędzia komunikacji, inne sposoby uprawiania religii.
I proszę bardzo, jest wbudowany akumulator i teraz leci to z akumulatora.
Jak pan w takim razie planuje swoją przyszłość?
Jeżeli nie mam możliwości podłączenia do sieci, a akumulator się wyczerpie, bo wcześniej czy później się wyczerpie,
Gdzie będzie można pana zobaczyć? Czy mamy po prostu czekać, aż pan nas zaskoczy gdzieś na ulicy? Właśnie to jest występowanie na ulicy, że zarabiamy, kiedy można człowieka spotkać.
mam możliwość zrobienia czegoś takiego. Tu jest panel solarny. I to jest jedna rzecz, za którą to radio bardzo, no może nie pokochałem, ale polubiłem.
Też jest taka wolność czasu, że również robię nowe sprzęty na różnych poziomach.
Ten panel solarny faktycznie daje radę. Mój znajomy ma dokładnie takie same radio.
Mam które ktoś mi zaprosił.
Około pięć godzin ładowania na słońcu.
A można gdzieś
Bate-, akumulator w środku się naładował, ponad trzy godziny korzystania z tego, z tego radia dzięki naładowaniu solarnemu.
jakimś potencjalnym No,
Także bardzo fajna alternatywa, powiem Wam.
bezpieczne, bardzo ma dużo fanów na
Jeżeli, wyłączymy może, bo przeszkadza. Jeżeli będziemy mieli możliwość, jeżeli nie będzie dobrego słońca, nie będzie dostępu do sieci, mamy też, ojejku, drzwi mi się otwierają, przepraszam, mamy też możliwość, no, czekajcie, odsunę to, tak, tak, znowu będą krzyki za kadrowanie. Mamy też możliwość podłączenia sobie baterii. Dwie te grube baterie możemy tutaj sobie wetknąć. Także, tak jak wspomniałem, trzy źródła zasilania. Czyli mamy źródło zasilania tutaj z sieci, źródło zasilania yy, z panelu solarnego, źródło zasilania z baterii. Także takie możliwości to radio ma. Ale już teraz zobaczymy sobie tutaj z boku, jak to fajnie wygląda. Co my tu mamy? Złożę antenę. Bo tak jak mówię, nie chcę opisywać tego radia jako radia bajeranckiego, chociaż ono ma fajnych kilka bajerów, też wspomnę o nich. Dobra. Połóżmy. Latarka, latarka L E D. Bardzo silna, bardzo mocna. Próbuję ją włączyć. Może mi się to uda. Udało się. Ło, daje. Daje. Naprawdę jak jest ciemno, to ona fajnie daje. Tu mamy wejście właśnie na zasi-, tu mamy wejście na zasilanie sieciowe. Yy, U S B. Slot na U S B, można podłączyć M P trzy, można słuchać muzyki normalnie z M P trzy, można słuchać muzyki z telefonu. Mało tego, możecie telefon sparowa-, sparować z tym radiem poprzez Bluetooth. Też można słuchać sobie właśnie tej muzyki. Nie będę już tego pokazywał, bo dla mnie jest to jak najmniej, najmniej istotne w tym momencie. Ja się, tak jak wspomniałem na samym początku filmiku, skupiłem na, na innym aspekcie korzystania z tego radia. No i też tutaj mamy wejście na kartę microSD. Tak, mikro, tak, wygląda, że to microSD. Także też kilka takich fajnych funkcjonalności ono ma. Teraz tak, jeżeli chcemy włączyć latarkę, no to wystarczy, że tylko tutaj właśnie sobie przestawiamy ten przycisk, ten tutaj, ten, ten, ten tutaj pierwszy i mamy latarkę, bo nie widać. I mamy latarkę.
Także tak to wygląda. Kolejna ciekawa rzecz, za którą to radio bardzo polubiłem, to jest możliwość ładowania telefonu. Tak, on ma też funkcję powerbanku. Jak my to robimy? Tak jakbyśmy podłączali M P trzy, czy też przez Bluetooth radio, czy też przez Bluetooth muzykę, musimy przestawić tą pokrętło teraz, czy pokrętło, przycisk w opcji Music. Poczekajcie. Mhm, tak będzie chyba wygodniej widać. Tak, przestawiam to sobie w formę Music. Podłączam sobie telefon. Tutaj właśnie do tego U S B. Wejdzie, wejdzie. I teraz tak, żeby była funkcja powerbanku, muszę to radio włączyć. Czyli przestawiam na Music, włączam radio. Tam zaraz będzie komunikat o parowaniu pewnie. A nie, nie ma komunikatu. Ale jak wszyscy widzą, jest już możliwość właśnie ładowania baterii w telefonie. I od razu też wyjaśniam. Tak jak tutaj sprawdzałem, na sto procent mi nigdy to, te, te, tego telefonu nie naładowała ta bateria. Jakieś udało mi się całkowicie rozładowany telefon do sześćdziesięciu paru procent naładować. Niby niedużo, może nawet i nic, ale w skrajnie trudnej sytuacji, jak tego prądu nie będzie parę dni, no to mamy możliwość chociaż podładowania sobie tego telefonu, tak i skorzystania, czy to z tego S M S a, czy, czy to z tego właśnie, tak jak tutaj mówiłem, czy, czy to właśnie możliwości skorzystania z, z internetu, tak, gdybyśmy musieli. Dobrze, to by było to. Takich cech fajniejszych tego radyjka. No i słuchajcie, w tytule celowo umieszczę znak zapytania, czy to radio faktycznie nadaje się dla preppersa. No musicie sobie odpowiedzieć sami na to pytanie. No mnie akurat to radyjko jak najbardziej pasuje, jak naj-, najbardziej odpowiada. Cenowo, no tutaj już różnie. Ja kupiłem to radio bez przesyłki za sześćdziesiąt cztery złote. No plus jeszcze koszty przesyłki sobie trzeba doliczyć, tak, że, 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 żeby tutaj właśnie wiedzieć, jak, jak tutaj cenowo to dokładnie wygląda. No i słuchajcie, to by było tak pokrótce. Tak jak mówiłem, nie chcę się skupiać tutaj na tych wszystkich bajerach, bo tak co wspomniałem i to już powtarzam po raz trzeci, ja tu bardziej patrzę pod kątem, co to dla, radio dla mnie jako preppersa zrobi do, dobrego. Tak, jakkolwiek to dziwnie zabrzmi. Yy, trochę o wadach tego radia. No, do zestawu ucieczkowego trochę gabarytowe to radio. Chyba że mamy większy plecak, większą torbę, no to wtedy, wtedy można to sobie wsadzić. No jest możliwość przyczepienia paska tutaj dodatkowo, tak? I, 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 i noszenia na ramieniu tego radia. Kolejna sprawa, obudowa. No, licho bardzo z wodoszczelnością.
Także raczej podczas deszczu, ulewy na zewnątrz tego bym nie, nie brał, nie ruszał, nie dotykał. Kolejna sprawa. No, brak instrukcji obsługi. Brak instrukcji obsługi w języku polskim. Jako taka instrukcja obsługi jest, tak może pokażę, tu na tym pudełku i to niestety po angielsku jeszcze. Jak się zna angielski, można to sobie wszystko ładnie wziąć i popróbować. Ja musiałem trochę intuicyjnie, trochę znam ten angielski, ale musiałem więcej intuicyjnie jeszcze tutaj sobie podłubać, więc też uważam to spory taki minus te, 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 tego radia, że tutaj nie ma niestety instrukcji po polsku, tak? Także taki, takie minusy. Yy, od razu przyznam się nie bez bicia, nie testowałem dokładnie jeszcze tego akumulatora, nie wiem ile dokładnie na tym akumulatorze chodzi. Znajomy mówi takie zładowane z sieci około czterech godzin, tak więc muszę polegać na tym. Muszę polegać tutaj na, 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 na tej kwestii. Słuchajcie, z mojej strony to by było tutaj wszystko. Jeżeli miałbym to radio ocenić jako preppers w skali od jednego do dziesięciu, no takie mocne sześć i pół, no sześć z plusem, no. Jestem w stanie temu radyjku tutaj dać. Ze względu chociażby na tę możliwość ładowania telefonu i ze względu na możliwość właśnie tego, że z trzech źródeł zasilania mogę tutaj sobie spokojnie korzystać, jeżeli chodzi o to radio. Także moi drodzy, z mojej strony to już by było na, ty, na, na dzisiaj na tyle. Sami ocencie, czy Wam jako preppersom, jako osobom na, na, na biwa-, wyjeżdżającym na biwaki, na działki takie radio się przyda. Ja uważam, że na biwak, na działkę takie radio jak najbardziej super. W sytuacji kryzysowej, gdy właśnie nie ma tego zasilania, a chcemy być na bieżąco z informacjami, również super. Także tu już musicie ocenić sami, nie chcę Was tutaj jakoś bardzo przekonywać do, do jego posiadania, natomiast pokazuję to bardziej jako ciekawostkę, tak? Tak żebyście tutaj wiedzieli, że taki, taki sprzęt i w sumie za nieduże pieniądze również na rynku funkcjonuje. Jak zwykle zapraszam do komentowania, również do krytyki konstruktywnej zachęcam. Co do dzisiejszego tła. Tło jest tłem, może nie skupiajmy się na tle, skupmy się może właśnie na, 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 na tym sprzęcie. No kadrowanie też mi dzisiaj za dobrze nie wyszło. Starałem się pokazać jak najlepiej, mam nadzieję, że mi się udało. Zapraszam do subskrybowania, polecania kanału, zapraszam na moją stronę, zapraszam na grupę Kryzys Polska, przygotowania na trudne czasy preppersi, także jak najbardziej również zapraszam do uczestnictwa na naszym forum. No i co? Trzymajcie się, tak? Wszystkiego dobrego, widzimy się za jakiś czas.